A.
No żartuję. Ja sobie z chęcią zobaczę tam. Jeszcze spróbuję. Dobra, jest policyjka na rogu to.
Policyjkę bierzemy sobie, czy dwie? Ja biorę tą na krzyżu na środku.
No, no.
Najwyżej będziemy mieli dwie.
Ja mam.
Gościu mi policyjkę zabrał. Jezu, jak tam gościu szybko jakiś lądował, jakiś wariat, ty. Jakiś nawiedzony.
Nie ma auta. Znaczy nie ma broni żadnej.
To ty pojechałeś?
Nie. Tu jest gościu! Jest.
Kurde, nie mogę trafić typa, no. Kurde, co ja robię? Nie potrafię strzelić typowi w ryj, jak gościu stoi obok mnie samochodem, no. Leszek, nie potrafię grać to już. Jeszcze mi się drzwi zamykają przed ryjem.
O, ach, tam pruł do mnie. Jadę po ciebie.
Mhm. Nie mam plecak, nie mam kasku tylko.
Czekam.
Wsiadać, tak?
Tak.
Dobra. Gościu pojechał tam na róg przed nami tam. Do narożnika tamtego podjechał ktoś.
Prawo, tak?
Prawa, no. Tam gościu jechał policyjką. Mhm. Nie wiem, gdzie pojechał w takim razie. Dobra, w tą stronę jechał.
Jest, jest, jest.
Tak? Gdzie? A, tam jest faktycznie.
Wjeżdżamy na niego. O, patrz, ruszył.
No, patrz, ucieka.
Kurde, mam.
Dobra. O kurde.
O! Prawie na dach wskoczyłem. <laughs>
No to nieźle. Czym był z kumplem?
No, chyba to był kumpel, nie? Koko, dziękuję bardzo za suba na czwarty miesiąc, witam.
To jest dobrze. To jest pozablokowane, to jest dobre. Czekaj, idę tem. O.
O.
Mhm.
Mhm.
To nas strzelał, nie?
Mhm. Ja tylko pompkę mam, nie? Masz coś więcej?
O. Tak, mam arkę, mam arkę.
Dobra, wjeżdżam na pełnej.
Miał arkę.
Kumpla miał. Trzeba uważać, czy kumpla nie miał. Coveruj, lutuję. Albo idę po auto zastawić. Albo nie, dobra.
Kurde.
Professional covering tutaj widzę. Ła! Chowaj się, chowaj się, chowaj się!
Po kasku. Po kasku jeden jest.
Dwóch tam jest. Arki nie podniosłem, no.
Leczę się. Jeden po kasku był i dostał parę hitów.
O, teraz spróbuję. Masz...
A Jezu, czekaj, bo...
Celowany jest, uważaj.
Dostał hita.
<laughs> Ale najgorsze jest to, że... Przebiegam na drugą stronę. Znajduję.
Dobra, ja idę z tobą, idę z tobą.
I arkę podnoszę.
Jak się tu najdy są? Aha, tu są najdy.
Ale dostał pod nogi.
Idę po R, wracam po R.
Boże święty, jaki jestem warzywny, jesteś stary.
Schowaj się, schowaj się, bo masz mało. A gdzie drugi?
Jest gościu, idzie z pompą, idzie, dojeżdża z pompą.
Dobra, dobra, widzę.
Widziałeś go?
Ja przeskakuję tutaj, uniki robię. Ja, że niby uciekam, ty bądź schowany.
Ty, ale...
Jesteś?
Nie jestem schowany, jestem w dupie.
Ty. Co ty tam robisz?
Lutuję go. On ma pompę tylko.
Oj, miałem skoczyć na dach. Poczekaj chwilę, jeszcze raz.
Podchodzi.
Gdzie?
Chyba. Słyszałem coś, nie wiem.
Jest, jest, idzie.
Jest, jest, jest. Jest obok mnie.
Tak, tak.
Zrobiłeś go?
Nie. Dawaj razem. 3, 2, 1, go!
Jezus, ale to... Którędy ty chciałeś iść?
<laughs> Nie wiem, w sumie chciałem, nie wiem w sumie.
Ja pierniczę. Ty masz arkę w końcu, czy nie?
3, 2, 1, jump.
Boże, jakie info? Masz arkę, czy nie masz arki?
Już wszystko mam.
Dobra, zabrałeś to ammo, nie? Sobie wezmę pompkę.
A coś potrzebujesz? Amunicji? Ile masz? Studenci.
Potrzebuję trochę, no. No 18 mi zostało.
Klepczyński, Górecki, pozdrawiam z Akademika na Kaliskiego Bydgoszczy. Zapraszam na piwko. Dzięki za dorka. Również pozdrawiam. Może kiedyś.
Możesz mi trochę rzucić jeszcze. Jakieś tam, nie wiem, 30. Tam masz stówę ponad, nie?
Masz.
Dobra, dzięki.
Dużo misujesz, to więcej ci się przyda.
Dokładnie.
Taki tam sucharek na dziś. Ale patrz, ile fragów. 6 fragów.
No, jest nieźle, patrzcie, potrzymamy. Może teraz temu kurde heada trafiłem, ale to już powiem ci, że było grubo, nie?
Po czy?
Ty to robimy 30 kill challenge?
30 kill challenge!
30 kill challenge.
Kiedyś to się robiło po 40 kill challenge.
Dokładnie.
O, to było...
Teraz wiesz, po powrocie z emerytury to ciężko.
To... Jeju, jak sobie przypomnę tą gierkę.
No, tamty to szkoda.
O, szkoda, że ci wywaliło wtedy. Ja nie mogę. Nie wywaliło, tylko tam latałeś jako duch. Dobra, lecimy.
My w sumie tak podleciani to uciekamy teraz do strefy, nie?
Pamiętam, Krewie, pamiętam ciebie. Co?
A nie, lecimy do strefy, sorry.
A.
Nie mam, już mi się wszystko psuje w głowie.
Goście biegną przez ulicę dwóch. No, na tą.
Tak? Gdzie? Na lewo? Nie, to po prawej.
Dawaj za tym autem wyskocz tutaj. Na daleko drugim, na stacji.
Gdzie drugi? Widzę.
Policji? On w tym policji. Po głowie. Leży.
Nice. Robią. Trzeba, żeby za murku.
On wstrzał w to auto w ogóle, to jest najlepsze, nie?
Mhm. No myślę, że tam w aucie jesteśmy cały czas, nie?
Tak. To auto jechało gdzieś. Idę po tego.
No kurde, goście mieli sprzętu, stary.
Chyba tamten był jakimś szefem.
Dużo mieli sprzętu. Co to? A to wiatr tutaj tylko, tak? Wieje.
Nie no, samolot leci.
Ale wiatr też jakiś wiał.
Nie wiem. U mnie nie wiało.
Miał jeszcze kaski dodatkowe jakiś gościu?
Jedziemy.
Miał ten gość jakieś kaski dodatkowe, czy nie miał?
Coś tam może miał, zobacz.
A odwołałeś go w ogóle?
Olaf, Olaf. Pamiętam, pamiętam.
No i super.
Witam, Chemik, siemanko.
No to patrz, kurde, 8 fragów, to już tak całkiem nieźle, ci powiem.
Ty, ale zmieniamy autko, czy...
No to ty prowadź.
O, co to jest? O.
Kamyczek był.
Kamyczek taki. No autko by się przydało jakieś lepsze. Bo teraz wiesz, że już to tak nie jest tak, że sobie jeździsz do 20% zarąbiście.
Mhm.
Policyjka po prawej, wjeżdżamy do akcji. Zgłoś na radiu.
<laughs> Halo, halo. Dobra, ja mam rewolwer.
Halo, halo, tu W11.
Ale bić za rewolwerem, czy nie?
Wchodzimy do akcji.
Czy chcemy ich po prostu podgonić taki z arki, ich sprzątać?
No nie wiem, jak tam wolisz, nie?
Ale to rozwalać im to auto, czy nie rozwalać?
Oj, rozbili się, rozbili się. Ale im się kopci fura. Będą oni...
No to nie, to strzelam z rewolweru.
Wyskoczymy zaraz, co? Wyskocz i łupiemy, czy nie? Ale dostał kask.
Po kasku.
Nie wyskakujemy, jak oni wyskoczą, nie wyskakujemy. Jak coś, nie wyskakujemy.
Mhm. No, będzie ciężko, no.
Oni na kamperach wyskoczą tutaj. Dobra, wyskoczymy. Dawaj. Drugi? Za autem. Nice.
Nie żyję. Kurde, powiem ci, ale to robisz.
Lutuj tego, ja idę tam.
Dobra, miał faktycznie parę rzeczy, ci powiem. Tego to już mam chyba dużo.
Jedzie coś. Dwa auta jadą. Schowaj się, schowaj się.
Ty, o kurde.
Uważaj na plecy od razu, drugi będzie na plecach. Bo podjeżdżam tego. Ła, po głowie jestem. Zabiłeś?
Nie!
Plecy jeszcze. Ten tam za kamieniem jest. Chowaj się gdzieś, żeby z dwóch stron. Uważaj na plecy ciągle, Izak. Plecy leży. Tego, co odjeżdża. Siadaj do auta szybko.
O, o! <laughs>
<laughs> Jadę tym. Ale poleciałem. Ty. Twoje ledwo jedzie.
Moje ledwo zipie. Stary, moje nie dojadę.
Ej.
Ewakuację robię.
Dobra.
Reload. Wysiadł.
Tak. Ja wyskoczyłem tutaj, zacząłem.
Po kasku jest.
Z dwóch stron go łupiemy jak coś. Wychylił swojej.
Kitram, kitram, kitram.
On ciebie dojeżdża chyba, co? Nice.
Nie żyje. Kurde. Forma wraca.
O Boże. Coś jedzie? A to ty.
To ja. Ale ty, strzelają. Tam, gdzie byliśmy przed chwilą, czy mi się wydaje?
A nie wiem, nie słyszałem nic.
Ja słyszałem.
Tak, tam gdzie byliśmy. Dawaj, wsiadaj szybko, dwa autka. Ścigają się. Come on, come on, come on, come on, come on.
Już, już, już. Już, już, już. Muszę się...
A to stare czasy, nic się nie zmieniło. Akcja jest...
Jestem. No chciałem auto sobie wziąć.
Dobra, wjeżdżamy do akcji.
A ty gdzie tam?
O Jezu, cztery auta.
Ty, co tu się dzieje, ty?
Jakie pościgi tutaj są.
Jezus Maria.
Wyskoczył gość na środku. Dawaj, wyskocz tutaj i łupiemy do przodu.
Do auta, do auta idziemy? Dawaj do auta, szybko.
No. Go, go, go.
Oła, dostałem.
Walo, walo.
Przejechał tego. Wyskocz teraz, wyskocz i dawaj tych. Rozbici, rozbici, mocno. Po kasku, po kasku, wsiadaj, wsiadaj, idziemy szybko.
Nie mam kul. Dobra, no czekaj, jestem, jestem, jestem.
Gościu celuje.
Dostałem mocno.
Wykrwawił się.
Spierdzielamy, spierdzielamy.
<laughs> Dobra. O kurde.
Ja bardzo krwawię. <laughs> Jezus Maria.
<laughs> Czekaj.
Ja muszę się wyleczyć, ty.
Dobra, czekaj, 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 czekaj.
Tu? Gdzieś można?
Dobra, tutaj. Tu, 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 tu. Dawaj, lecz.
Kurde.
A tam dęby jest, kurde. Wracamy tam, nie? Lecz się do stówy i wracamy.
Ta. Jeszcze do stówy, no. Jeszcze dwa bandaże.
Dobra, wsiadaj, jedziemy.
Już, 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 już.
Dobra.
Jestem.
Ty, ja kewika zrobię, przydałoby się.
Czekaj, czekaj chwilę. Zbugowany jestem. Go. Ja też mam kewika właśnie. Czekaj, zrobię sobie kewika.
No rób, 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 rób.
Jeszcze nie naprawili tego. Dobra, jestem.
Jest za tym kamieniem, łupiemy z daleka stąd, do niego?
No, możemy, możemy, ta.
Dawaj, dawaj. Dostał raz.
Możemy też. Drugi raz.
Leży. No jest ładnie.
Nice.
Wsiadaj.
53% Izako, no.
Jedziemy.
Oczywiście.
Ale teraz tam są.
Tam jeszcze strzela. Tam jeszcze strzelają. Kurde, co za rzeź tutaj jest.
Weź, łupaj, full auto z AR-ki może, czy co to tam.
Tego, musisz tego typa? Mhm. O kurde. Kurde, nie mogę.
To już ledwo.
O, ty.
Gość, na plecach mamy gości. Tu jest kolejny, na czołówę jadę.
Co tu się dzieje w ogóle? Jezus Maria, co to za gra jest, ty chora?
Ale musimy. Dawaj tego w tym, z AR-ki łup, full auto.
Dobra. Kurde, gdzie,
Mamy przewagę, bo oni. A je... Mało procent mamy. Wyskakujemy za kamieniem i robimy ten? Akcję czy nie?
Ja mam, nie mam mamo.
Nic?
Znaczy teraz mam mamo, ale musiałem przeładować. Smucić czy nie mucić? Kurde, 30 kul.
A ktoś znajduje tego typa w tym. W tego trzeba zabić, wiesz?
Jezus.
Musimy wyskoczyć.
Tak?
Teraz!
Aha. Ja muszę się leczyć znowu.
Po kasku.
<gasps> Nie żyję, tak.
Zabiłeś? Nice.
Kurde, ty, dobry.
Gdzieś na kamperze nie widzę go. Widzisz go?
Ja się muszę leczyć. Nie, tak, nie, nie wiem. Tak, za kamperem, za samochodem przy kamperze jest.
Tak, widzę teraz. To nogi widzę. Idę po auto.
Mhm.
Policyjka po lewej jeszcze podjeżdża. Na E. Zgarnia go, tak? To są teammateci.
On się rusza. Tak, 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 zgarnęli się.
Dobra, ja muszę... Amunicji potrzebuję wszystko, bo mam mało wszystkiego.
Ja mam 240. Do tamtego muszę zlutować, nie? Z skauta. Oni tak.
Wsiadaj. To już ledwo jedzie, kurde. Musimy polutować, bo...
No. Za dużo było Zobaczę, czy on coś miał też dla mnie potrzebnego.
Kewika jeszcze ma.
Bierzesz od niego kaski?
Co biorę?
Kaski od niego bierzesz? Nie, ja sobie wezmę jeden kask chociaż.
A masz zapasowe jakieś, czy zero?
Jeden jeszcze.
Dobra, ja pozabieram wszystko, co potrzebuję.
Właśnie.
Dobra, bierz, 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 bierz.
Widzę typa. Jest na... O kurde, chciałem powiedzieć, że ten, ale... Dobra, co wezmę jednego takiego. Jezu, co to za smok jest, ty?
No, zmienili tam.
Dobra, to... O kurde, te.
Jedziemy, come on.
Dojeżdżamy tam?
No dawaj, dawaj.
Dojeżdżamy tym? Dobra, jestem.
Cześć Milka, witam.
Go. Ile zostało osób? 23 osoby tylko.
Tu też, po prawej dwóch gości, tak.
Tu patrz, pick up.
Wyskoczymy za kamieniem? Dawaj, ujeb.
No.
Po kasku. Leży.
Zajebiście. A policyjka jest teraz przed nami, tam widzisz?
Tak, jedzie na nas.
Jedzie sobie.
Schowaj się, schowaj się, może będzie przejeżdżać.
No, dobra. Wychylać teraz strzelamy?
Czekaj, nie, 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 bo ja muszę przeładować. Dawaj, dawaj teraz łupiemy.
Pokaz.
Dawaj, dawaj na pełnej, żeby wybuchło auto. Zdążyli się schować, kurde.
Weszli, nie weszli.
Po kasku.
Może skitraj się, co?
Dojeżdżamy ich? Znajdów nie mamy.
Tak, teraz.
Leży.
Dwa hity dostał, dobra, nice.
Nice. No, dawaj, podchodzimy w dwójkę. Albo ty podchodź, ja będę autem jechał przed tobą. Czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj, żebym peski nie dostał. Dawaj, dawaj. Ja ci covering daję.
O kurde. <laughs> O ty kurde, jakie place'y, człowieku. To co, wysiadaj.
Dobra. Pompę ma. O nie, dobra, nice.
Ty, co my robimy w ogóle? Jezus.
Dobra, lutujesz któregoś? Tego szybko.
No, przydałoby się.
600 ammo odwaliłem teraz. Nie, 0 ammo.
Kurde, platę.
Jeszcze lepiej. Amunicję zgubiłem. Ej. Dobra, jest.
Co? Ten gościu miał dużo. Zrobię sobie kawika.
Dobra. Jedziemy. Come on, come on.
Dobra.
Tym, czy tam jeszcze... No tym musimy pojechać.
<laughs> Papa mobile.
<laughs> Tak to wyglądało. O, <laughs> ale tak na piątce pomyśl, nie?
O nie.
Że czterech biegnie dookoła.
Nie, dobra, zwariowałem teraz.
O.
Tylko tego dropa lecimy? Idę, w ogóle 17 osób jest. Zobaczymy, mamy 20 fragów prawie, 19 jest.
Oj.
No to pięknie.
Nie zauważyłem tego. Ale musimy autko zmienić jak najszybciej.
No. Tam dużo generalnie rzeczy tych autek stoi.
No. A nie wiem, czy było...
Tylko, a tego dropa nie bierzemy?
A gdzie jest?
No był tam na... Kurde, tam przed nami po lewej gdzieś. Za górą po lewej.
Tam gdzieś, tak? Dobra, no to możemy zmieniać.
Po lewej, bardziej tak na górze. O, tam, jeszcze bardziej po lewej.
Tak, policyjka?
Tak na WSW jakoś. Co?
Czy kopci, czy nie? Tak nie.
Tak nie, nie bardzo tak.
74. Uuu. Uuu.
To dobrze. To chodźmy pod tego dropa, może tam będą ludzie.
Zobacz. Gdzie? Tam gdzieś?
Pod dropa, na wprost, po lewej, po lewej. O tak na wprost, po lewej.
Dobra, bombę jakieś.
Też kurde, tam mi się wydaje, że tam właśnie tam. A widzisz, gdzie bomby lecą, no to tam właśnie jest drop. Nie, ale powiem ci, że jednak montażu to się nie zapomina. No, strzały po lewej. Po lewej, po lewej strzały.
Dobra, tak.
No, przy dropie chyba, zobacz, drop jest, tam jest drop.
A tam jest, dobra, to jadę, no.
A teraz fajnie, bo ten dym leci do góry bardziej, nie? Lepiej widać.
Jest gościu, biegnie na drop.
Mhm, widzę, widzę.
Plecy mu ktoś strzela. Dawaj tego przed nami, przy kamieniu po lewej. Widzisz? Kawałek.
Mhm.
Dostał raz, leży.
Dwa hity dostał, dobra.
Wsiadaj, wsiadaj.
Jestem. Po prawej strzela też.
Raz, patrz, dwóch.
Gdzieś na górce, po lewej. Po lewej, raz na górce.
Tak, dawaj stąd bijemy.
Stąd?
Tak, na kamperze tego najpierw.
Do tego.
Co się schował do środka.
Ja po kasku trafiłem tego po prawej.
On daleko?
Tak daleko, no.
Się położył. Dostał raz.
On nie żyje już?
Nie, żyje, żyje chyba, co?
Czy dalej? On dostał jeszcze hit ode mnie.
On pobiegł, ty, zobacz. Smoka, dawaj, dojazd, dojazd. Później tego w kamperze zabijemy.
Jestem.
Najpierw tych trzeba, oni mają...
Czy tego smoku? Czy kogo?
On, w smoku już go nie ma raczej, co?
Przejedź go, może. Gdzieś będzie może.
Za tym kamieniem raczej. Co tutaj jadą kolejni? Dostałem kask.
Dostałem, ty. Kurde, ja też.
Kask dostałem. O fuck, ale serię puścił. Trzeba się uleczyć tutaj.
No. Mhm.
Dobra, tutaj się leczy.
Tu, dobra.
Za tym kamieniem.
Wysiadamy?
Nie.
Dobra. Okej, jestem.
Dobra, jedziemy.
Co, bijemy ich stąd?
Czekaj, muszę się uleczyć do stówki, wiesz?
Wychodzimy?
Ten, znaczy do wszystkiego to. Dobra, coś się zatrzymało.
Auto. Auto przed nami, po lewej, lewa, patrz, wysiadł, wyszli.
Siadaj. Dobra. Schowaj się za auto. Leży jeden. Po nogach tam.
Po nogach. Dostaję mocno, mocno.
Leży.
Dobra, zajebiście.
O, to 97.
97, kurde, i dostał. Nie! Kurde, typowy lech, nie? Auto jedzie, kładzik na nas, kładzik na nas jedzie teraz.
Na nas?
Pierdziela się na nas, tak, zobacz, zobacz, zobacz.
Dawaj go.
Po kasku jest.
Leży.
No i oczywiście, kurde.
Jeden, <laughs> no teraz to jeden miałeś.
On dostał, a nie, on dostał po kewie, a nie po kasku, ty.
Ty. Uważaj, uważaj, schowaj się, schowaj się.
Strzela do mnie.
Razem wychylimy.
No.
Bo ja się wyleczę tylko.
Widzisz go?
Nie? Gdzie? Widzę, widzę. Wychylamy, dawaj.
Dobra, z prawej nie widzę.
Dostałem.
Dwóch, to jest dwóch, dwóch.
Dwóch, dwóch, dwóch. Ja muszę się uleczyć. Po kasku ten po prawej.
Dobra, lecz się, lecz się.
Po kasku jest. Wychylam na tapa mu.
Po kasku ten jest po lewej.
Po kasku leży jeden już. Zbiłem mu kask i wszystko.
Dobra, po lewej po kasku i dostał hita, więc on ma bardzo mało.
Dobra.
No top 8 dostało.
Patrzę plecy, czysto mamy. Gdzie on jest? Wychyla za drzewem.
Za drzewem.
Leży.
No ja przecież to wszystko mi dobijasz, człowieku!
<laughs> Ważne, że nie żyją. Teamplay, teamplay.
Jezus. To ten coś miał? On miał snajpę, ty!
Uj, biorę!
Biorę.
To ty zabierasz wszystko. Fuck! A ja się taki zadowolony. A umiesz z tego strzelać?
Stary, ty chyba nie widziałeś, jak jest strona snajperki.
Chodź, jedziemy.
Pokazywałem ci wczorajszego wina przecież. Kask miał, dobra.
A jak mi? Tego się Mirka nie zapomina.
A tutaj jeszcze mieli, tak? Dobra, to sobie wezmę jeszcze jeden kask.
Oj nie.
Mi się przyda.
Takich korków to się nie zapomina.
Na bank. Dobra. Top 7 jest.
No jedziemy tym dalej? Nie, zamieniamy tamto.
A co, no to? Tak?
No.
To jest dobre?
Tak, tak.
Mhm, dobra.
Tankuję.
Możemy mieć 30, jeżeli dobijemy te 5 fragów jeszcze, nie?
No. Lutujemy ich szybko? Może fulkewika mieli.
A potrzebujesz czegoś?
Weź, wyskocz. Fulkewika zaczniemy. Ten tutaj.
To?
No.
Nie miał.
To przyjdź do mnie. Też nie mam. Dobra, muszę kewika zrobić. Zapasówkę? Nie zrobię, dobra. Jedziemy. Na montaż. Dobijemy resztę.
Dobra.
Mhm. Makaronik już działa. Tak, makaronik już działa jak najbardziej.
No tak, to prawda. Jeszcze nie odróżniam dźwięku po kasku i po kewie, to prawda.
No tłumaczyłem ci, że jak jest po kewie, to jest taki odgłos po kewie, jakby kewa rozwalał, a po kasku to jakby kask.
Faktycznie. A, no, dzięki.
Nie pamiętasz?
No, to teraz już wszystko wiem.
No, no.
<laughs> Tak jak mi tłumaczyłeś pół roku temu, to nie, więcej.
Tak, no całkiem na początku, nie pamiętasz?
Kurde, z 8 miesięcy czy 9 to było temu, jak mi tłumaczyłeś.
No po kasku masz taki odgłos, jakby kask rozwalał. Czek.
No. Kurde, gościu miał snajperkę, dobrze z tej snajperki nas nie potyrał.
No będzie na pewno... No. Ty to on do... To jest ten chyba... Ja na niego wychyliłem, tak on tak stał wcelowany ciągle?
Nie, to jest ten, co na kładzie do nas podjechał.
Ach, ten to w ogóle.
On składem nas Gdzie?
Gościu, dwóch gości po lewej. Za drzewkami. Masz te najdy, zabrałeś?
Gdzie na blisko? Mam.
Dobra. To daj mi te najdy, a ty ze snajperki celuj.
Gdzie? Gdzie są?
Jeden już nie żyje.
A gdzie jest drugi?
Na drzewko bliżej. Leży. On zrzucił najda gdzieś, uważaj.
No dobra. Ta.
Dobra.
Ty najdy chcesz?
Nie, no już zabiorę od niego, bo on miał.
Ja mam 11 najdów. Aha, dobra.
O kurde! Chodź szybko. Zabierz sobie Kewika z pierwszego.
Mówisz, że rotacja dobra?
Ten też ma nówkę. Do autka wrzucam.
Tak? Mówisz, że też tak? Kurde, czekaj. No to... Ja mam tego wszystkiego. Ile kiedyś wasz? Kurde, nie pamiętam.
Dobra. Jadymy z koksem. Dawaj.
No, jestem.
Nic, dobry wieczór.
Kliknąłem raz prawym przyciskiem myszy, żeby zoomować, a tutaj <laughs> odzoomowało szybko.
Witam. Jak tam dziadek? Dobrze, dobrze. Dziękuję za suba na czwarty miesiąc.
To trzeba trzymać ten prawy przycisk myszy, zapomniałem.
O.
No to kurde.
A pierdziele, co to się dzieje? Ła!
Czekaj, sorry.
Spoko.
Dasz mi te najdy?
Mhm.
Ja będę rzucał najdy wtedy w takim razie.
I czekaj, Jezu, gdzie ja mam? Dobra.
Ty będziesz sterowany ze snajperki, a ja będę najdy rzucał.
Dostałem 37.
Dobra?
No.
Zamienisz się? Dobra, dawaj.
Nie wiem, czy tutaj nie było gości po lewej stronie na tej górce takiej w ogóle.
Możliwe, no zaraz zobaczymy sobie.
Tak, nie wiem, czy tutaj przy lewej na blisko, nie wiem, czy tam gościa jakiegoś nie widziałem, ale nie jestem pewny. Chyba nie.
A. No nie, no mi się wydaje, że oni gdzieś będą od strony... Kurde, miasta, czy... Ty, a ten na kamperze, co tam kampi, to może żyje jeszcze. Co tam siedział w środku.
Myślisz? A ten campsite jeszcze jest w ogóle? No tam może siedzieć, a w kościele ktoś może być w sumie, nie?
No niby tak. No dobrze, dobrze, już amunicja jest. Dobrze, dziękuję bardzo, czat.
A ze snajperki Swiftem się strzela, tak?
Jest.
Dobra.
Dobra, ogarniamy. To jest nowy drop, może ogarnę sobie też snajperkę, czy nie ma sensu?
Drop kolejny. Kurde, no można próbować, nie?
To wjeżdżam po tych bombach.
Dobra.
W ogóle gdzie one zmisowały ten? Sprawdzam.
Dobra.
Cioć. Kolejny już jedzie?
Co?
Co jest?
Drop z bomby znowu, no.
Co jest? No przecież spadły dopiero. Policyjka, dwie policyjki po lewej.
Dwie?
Tak, będziemy montować ich. Nie wiadomo, czy to jest party. Chyba party jedno i wjeżdżam dwoma tymi.
Aha.
Skoczę za kamieniem? Wyskocz tu.
Wyskoczył. No jest bardzo blisko, stary.
Leży. No daleko ten. Znajduję za górkę.
Kurde, pudło.
Doleciał?
Bo dostał po kewie, ale... Po kewie znowu dostał, kurde. Po kewie strzelam.
Ale teraz o, ale teraz wysadzi go. Ach, wiedziałem.
Zabierz go?
Ta.
Zabierz go, dobra.
Dawaj, w policyjkę bierzemy tą. Siadaj.
No ale tylko się podleczę, wiesz? Użyję sobie medkita.
Come on, come on.
Jestem. Po tego dropa chcesz jechać?
No to dobra, to auto się pali, to ja tam nie lutuję go.
Zostały... Jedna osoba została w ogóle, te. 75% mu dałem.
To ten w kamperze siedzi tam.
Myślisz, że to on jeszcze tam siedzi? I teraz to przewalimy na koniec, nie? Dojazd z pompami? Kurde ty, no.
A, już workiem został.
Worek jest. A to ten tak? Co na pewno? To był ten stary drop. Tego dropa chcesz nowego zobaczyć, czy nie?
No nie wiem, wiesz.
Też w sumie nie wiem, czy jest sens tak naprawdę jakiegoś...
Nie, no przejedziemy się. Jak jeden gościu został, tego.
Ale w ogóle jaka to jest gigantyczna strefa i jeden gość żyje, nie? Już wiesz, play alone, no nie, <laughs> to masz tak. Że masz taką strefę.
Gościu, patrz jak siedzi sobie. O kurde, przed nami na górce.
Co?
Jak siedzi sobie.
A faktycznie.
Pompy, dojazd pompy, dawaj, jak za...
O kurde.
Pamiętasz to?
Dobra, dobra.
Wyskoczymy przed górką, wyskocz tak, czekaj. Na tej górce wyskakujemy.
Ale w locie?
Jump!
O Jezus Maria. No to kurde, wygraliśmy, ty.
No.
Bez duo wraca. 30 killi.
No, 30.
Zobacz. Nie, parę mi tam.